Wbrew pozorom celulit, czyli tak zwana skórka pomarańczowa, jest także problemem osób szczupłych lub osób, u których doszło do dość szybkiej utraty wagi, a także jest problemem mężczyzn. Ponadto nie zależy tylko i wyłącznie od ilości spożywanego jedzenia, ponieważ jest to uwarunkowane od wielu innych rzeczy, na przykład od naszego nawodnienia, od naszego trybu życia, od poziomu estrogenów. Jest także zależne od jakości naszej diety, od tego, czy przyjmujemy na przykład antykoncepcję, a osoby, które mają problemy z tarczycą, tym bardziej mogą mieć problemy właśnie też z celulitem. Cześć, nazywam się Aleksandra Bujdo, jestem kosmetologiem, od 6 lat pracuję w branży beauty, prowadzę także swój własny gabinet kosmetologiczny, a po godzinach tworzę dla Was treści na YouTubie, gdzie dzielę się z Wami moją wiedzą właśnie w temacie beauty. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać urządzenie, jakim jest Garett Beauty Perfect Body. Jak sama nazwa wskazuje, jest to urządzenie, które możemy używać do naszego ciała, ale także możemy go użyć na naszej twarzy, o czym jeszcze później. Natomiast przede wszystkim urządzenie służy właśnie do walki z celulitem. I ja wiem, że nie każdemu celulit spędza sen z powiek, natomiast jeżeli macie z tym problem i chcecie coś z tym zrobić, to jak najbardziej takie urządzenie Wam się sprawdzi. Jest to urządzenie, które opiera się na elektrostymulacji, czyli EMS. Ponadto mamy światło czerwone, no i mamy oczywiście bańkę chińską, czyli efekt próżni. Oczywiście jako kosmetolog chciałabym Wam wytłumaczyć, na czym polegają te technologie i dzięki temu zrozumiecie, że wszystko to, co jest w tym jednym urządzeniu, faktycznie ma sens i zadziała pozytywnie na Waszą skórę. Może zacznijmy sobie od technologii EMS. Jest to elektrostymulacja naszych mięśni, czyli wywołujemy w naszych mięśniach mikroskurcze, które mają je pobudzić do pracy. Oczywiście nie są to takie częstotliwości, które są w stanie rozbudować Waszą tkankę mięśniową, natomiast w tej częstotliwości EMS jest w stanie bardziej poprawić ukrwienie w Waszej skórze. Dzięki temu ta skóra jest lepiej natleniona, jest lepiej odżywiona i po prostu lepiej wygląda. EMS także pomaga w redukcji zastojów limfatycznych, czyli im mniej nam się gromadzi wody w naszych tkankach, tym mniej jest widoczny celulit. Myślę, że efekt próżni, czyli bańka chińska, jest nam doskonale znana, ponieważ była ona już stosowana w starożytności około 3000 lat temu. Jeżeli coś było stosowane tak dawno i jest stosowane do tej pory, to znaczy, że naprawdę działa. Jeżeli wytwarzamy podciśnienie w naszej skórze, czyli efekt próżni i właśnie zasysamy naszą skórę, czyli nasze mięśnie, nasze powięzi, to wtedy nasz układ limfatyczny, nasza krew lepiej wszystko krąży, dzięki temu skóra jest lepiej ukrwiona, no i też pozbywamy się toksyn z naszej skóry. Poza tym oczywiście mamy też czerwone światło LED, które dociera do naszej skóry właściwej. Światło LED Ma takie działanie, że działa silnie regenerująco, działa także naprawczo na nasze komórki skóry, więc taki masaż w połączeniu z czerwonym światłem będzie naprawdę świetnym rozwiązaniem, jeżeli na przykład jesteśmy zmęczeni po treningu. Będzie to naprawdę bardzo dobrze regenerować nasze tkanki. Poza tym światło czerwone oczywiście poprawia elastyczność i jędrność naszej skóry. Czy to znaczy, że to urządzenie jest w stanie jakoś w cudowny sposób wessać nasz tłuszcz? No niestety tak to nie działa. Natomiast to urządzenie, ja mówię na to trochę żelazko antycellulitowe, ponieważ spłaszcza nasze komórki tłuszczowe. Jeżeli nasze komórki tłuszczowe gromadzą bardzo dużo wody, to ten celulit jest bardziej widoczny. A jeżeli spłaszczamy nasze komórki tłuszczowe, to dajemy jakby miejsce na to, żeby spokojnie przepływała krew, na to też, aby odprowadzić limfę i dzięki temu skóra na przykład na naszych udach jest bardziej wygładzona. Także to urządzenie jest świetne, jeżeli połączymy je oczywiście ze zdrową dietą, z ruchem, z odpowiednim nawodnieniem. Warto także wspomnieć, że urządzenie posiada dwie końcówki, więc możemy je wymieniać. Do większych obszarów ciała, na przykład taka prostokątna końcówka, do mniejszych obszarów ciała okrągła, natomiast możecie spokojnie używać takiej, jaka jest dla Was wygodna. Pewnie zastanawiacie się, jak często powinniśmy używać takie urządzenie. Więc jeżeli jesteście początkujący, to spokojnie wystarczy co trzeci dzień. Jeżeli jesteście już trochę wprawieni, to co drugi dzień. Natomiast raczej nie polecałabym stosować tego codziennie. To jest tak samo jak z treningiem. Nasze tkanki potrzebują czasu na regenerację, ponieważ podobnie jak przy treningu powinno się zachować odstęp, żeby tkanki się zregenerowały. Jeżeli chodzi o to urządzenie, to mamy dwie opcje: body i face. Podczas użytkowania na naszym ciele używamy efektu próżni, czyli bańki chińskiej, używamy czerwonego światła oraz elektrostymulacji. Natomiast jeżeli działamy na naszej skórze twarzy, to używamy tylko czerwonego światła oraz EMS już bez efektu próżni. Niezaprzeczalnym atutem jest też to, że takie urządzenie peelinguje naszą skórę. I właśnie to urządzenie zostało wyposażone w taki filtr, który jest wymienny. Są oczywiście wymienne końcówki, więc po każdym użyciu tutaj mogą się gromadzić zabrudzenia, więc po każdym peelingu wymieniamy sobie ten filtr i urządzenie jest znowu gotowe do pracy. No dobrze, a jak na co dzień używać urządzenia Garett Beauty Perfect Body? Więc zanim zabierzemy się oczywiście do masażu próżniowego, to ja polecam wziąć taką gorącą, rozluźniającą kąpiel, która już trochę otworzy nasze naczynia krwionośne i dzięki temu ten masaż będzie bardziej skuteczny. Ale jeszcze uwaga, zanim przejdziemy do masażu, to warto jest sobie tą skórę troszeczkę przemasować i dopiero wtedy zaczynamy używać bańki.
Ważne jest też to, aby masować skórę w kierunku do serca, czyli na przykład jak masujemy uda, to w tą stronę, nie w dół, lub w kierunku do węzłów chłonnych, tak? Więc jeżeli na przykład masujemy nasz brzuch, to oczywiście też w kierunku tutaj do serca. Można sobie zapamiętać, że bardziej do góry niż w dół. Istotne jest też to, żeby nie masować żylaków, a jeżeli macie rozstępy, to masujemy je wzdłuż, a nie w poprzek. Po użyciu urządzenia oczywiście warto by było je umyć, zdezynfekować, a naszą skórę ponownie przemasować. Pamiętajcie także, że najlepsze efekty uzyskacie, jeżeli zastosujecie to urządzenie i połączycie to z dietą, ze zdrowym ruchem i oczywiście z odpowiednim nawodnieniem. Przechodzimy sobie teraz do części zabiegowej. Może zaczniemy od twarzy. Tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam, w jaki sposób takie urządzenie właśnie wykorzystać w tym celu. Więc załączamy nasze urządzenie, przyciskając dłużej. Włączamy sobie tryb Face i teraz mamy czerwone światło LED oraz mamy EMS. Ale żeby to wszystko zadziałało, to oczywiście musimy na naszą twarz nałożyć sobie serum. Najlepiej, żeby to było serum żelowe lub wodne, tak aby przewodziło właśnie tą elektrostymulację. I teraz nakładam sobie serum na moją twarz. Tutaj mamy funkcję EMS, mamy trzy tryby. Możemy sobie wybrać moc zabiegu. Zaczniemy może od tego najlżejszego trybu i przykładamy urządzenie do naszej twarzy i wykonujemy masaż. Czerwone światło świetnie regeneruje naszą skórę, natomiast elektrostymulacja pobudza nasze mięśnie do pracy i dzięki temu pozbywamy się zbędnych metabolitów nagromadzonych w naszej skórze, pozbywamy się toksyn, zapobiegamy powstawaniu obrzęków i zastojów limfatycznych. To urządzenie jest naprawdę świetne, ponieważ możemy go używać i na twarz, i na ciało, więc tak naprawdę mamy dwa w jednym. Kiedy masujemy naszą twarz, starajmy się, żeby to były takie ruchy podciągające nasze tkanki do góry, czyli działamy sobie liftingująco. Oczywiście możemy sobie też tutaj przemasować naszą okolicę podbródka. To też bardzo ładnie napina naszą skórę w tej okolicy. Przechodzimy sobie teraz na drugą stronę naszej twarzy. Również wykonujemy masaż. Oczywiście nakładamy serum i wykonujemy bardzo regenerujący, bardzo taki relaksujący zabieg na naszej twarzy, więc szczególnie polecam wykonać taki zabieg właśnie wieczorem, kiedy już mamy więcej czasu, chcemy trochę odpocząć, to właśnie masujemy sobie naszą twarz, a później możemy przejść do antycellulitowego zabiegu na nasze ciało.
Zabieg na twarz mamy już skończony. Oczywiście ja zawsze polecam jeszcze nałożyć sobie krem na zakończenie zabiegu i przechodzimy sobie teraz do zabiegu na ciało. Pamiętajcie o tym, aby wziąć sobie gorący prysznic lub kąpiel bardzo odprężającą. Dzięki temu Wasze naczynia krwionośne już się wstępnie rozszerzą. I zanim przejdziecie do zabiegu, pamiętajcie o tym, żeby pokryć Waszą skórę oliwką. Nigdy nie wykonujemy takiego masażu na sucho, ponieważ po pierwsze będzie on bardzo nieprzyjemny, a po drugie będzie nieskuteczny, bo nie będziemy w stanie przesuwać naszej głowicy, więc tu musi być naprawdę dobry poślizg. I też pamiętajcie o tym, żeby przed zastosowaniem tej bańki, czyli masażu próżniowego, przemasować sobie wstępnie naszą skórę, tak żeby pobudzić już krążenie. Zakładamy sobie teraz jedną z końcówek, możemy wziąć tą okrągłą lub tą prostokątną. Ja bardzo lubię tą okrągłą i będę wykonywać swój zabieg na udach, czyli tam, gdzie zwykle mamy problem z celulitem. Nakładam na moją skórę oliwkę, robię szybki, energiczny masaż, żeby pobudzić krążenie. Włączamy sobie nasze urządzenie, włącza nam się od razu tryb Body. Mamy funkcję EMS i mamy funkcję LIPO. EMS to oczywiście jest elektrostymulacja. Ja sobie włączę na największej mocy, a funkcja LIPO to jest nasza bańka chińska, więc wybieramy sobie tryb, jak bardzo chcemy, żeby to zasysanie działało. Ja sobie wybieram może tryb pierwszy, żeby sprawdzić, czy to jest ten tryb, który powinien być. I przykładam głowicę do mojej skóry. Jak widzicie, skóra teraz się unosi, to znaczy, że została wytworzona próżnia, czyli to, o co nam chodzi, i przesuwamy teraz głowicą w kierunku dosercowym, tak, więc do góry. Jeśli czujecie już dyskomfort, że Wasza skóra już jest za bardzo zassana w efekcie próżni, to oczywiście macie tutaj taki przycisk bezpieczeństwa, który się nazywa Release, jest on na środku. Przyciskamy go i urządzenie przestaje tworzyć próżnię. Jeśli macie ochotę, to oczywiście możecie sobie zwiększyć moc próżni. Pamiętajcie, że ten zabieg nie powinien być jakoś bardzo nieprzyjemny, ale żeby był skuteczny, to musicie faktycznie czuć, że Wasza skóra jest zassana. Kompleksowy zabieg przy użyciu Garett Beauty Perfect Body mamy zakończony, ponieważ i moja skóra na twarzy jest dogłębnie nawilżona, wypielęgnowana, a także moje ciało jest wystymulowane i zaczynamy sobie już działać antycellulitowo. Dlatego na twarz oczywiście nakładamy sobie krem, a ciało możemy jeszcze delikatnie przemasować oliwką i wieczorne spa, bo wtedy właśnie polecam wykonywać taki zabieg, mamy zakończone.
Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny i teraz już będziecie wiedzieć, w jaki sposób używać urządzenia Garett Beauty Perfect Body w Waszym własnym zaciszu domowym.